Witam serdecznie wszystkie kobiety 50+. Mogą być panie też 52 plusiki i wszystkie inne kobiety, które uznają, że treści są dla nich wartościowe i że mogą sobie z tego skorzystać. Ale z czym przychodzę do Was, drogie panie, to z tematami, które mówią, co się dzieje z kobietami w takim okresie 50+. Jak się zmienia nasz mózg, jak zmieniają się nasze emocje, z czym to jest związane i z czym jakby musimy się liczyć, czy też wziąć pod uwagę. Bo często wydaje się to tematem niby oczywistym, tak już słyszałam, że to jest oczywiste, ale jednak chyba nie jest do końca oczywiste. I mam nadzieję, że to będzie interesujące, bo jeszcze taka jedna króciutka rzecz, przedstawię się. Jestem psychologiem i nie tylko psychologiem, jestem też ekonomistką i właściwie całe moje życie pracuję w interakcji z ludźmi. Z różnymi, w różnych zawodach, ale zawsze z ludźmi i dla ludzi. Więc przechodzę teraz do tematu, bo co mnie natchnęło tak, żeby poruszyć ten temat, ponieważ jak często rozmawiam z kobietami, to po 50 to właśnie słyszę czasem wprost, a czasem właśnie między wierszami, że kurczę, czuję, że mój mózg już nie działa tak jak dawniej, że coś się zmieniło, że jakby pamięć zawodzi, o, znowu moja mgła mózgowa tak się aktywowała znowu, albo że nie mogę się skoncentrować na pewnych rzeczach, albo nawet coś takiego, że uczenie też przychodzi coraz trudniej. I tak szczerze mówiąc, wiele kobiet zaczyna właśnie w to wierzyć, tak, że są jakieś takie, jakby to powiedzieć, już nie do końca sprawcze i gdzieś czuję, że bardzo oddziałuje to na właśnie takie poczucie własnej wartości. I kobiety zaczynają patrzeć na siebie w świetle właśnie takich różnych rzeczy, które im się przydarzają, przez jakby pryzmat trochę straty, tak? Tego coś było, a już nie ma. Tymczasem wiemy z neuronauki, że Że to wcale nie jest do końca tak. Mózg kobiety już jest mózgiem, który po prostu zmienia strategię działania. On nie jest w jakimś regresie, a to właśnie to jest ta zdecydowana różnica. I pewne badania przeprowadzone przez National Institute pokazują jasno, że wraz z wiekiem może zmniejszać się szybkość reakcji, ale jednocześnie rośnie zdolność do całościowego integrowania doświadczeń i podejmowania trafnych decyzji. Co to oznacza? Innymi słowy, mózg nie reaguje już tak impulsywnie jak kiedyś, ale działa głębiej. I wiecie co? Wiele kobiet czuje to intuicyjnie, tylko nie ma świadomości, że to jest to. Bo one często też mówią: jeju, tyle mam informacji, ale ja wcale nie muszę wszystkiego wiedzieć. Nie muszę wszystkiego wiedzieć. Wystarczy, że rozumiem to, co jest dla mnie ważne. I właśnie to nie jest takie subiektywne wrażenie tylko. To jest właśnie ta biologia. To jest ta zmiana. Czy ona jest oczywista? Możliwe. A możliwe, że nie. Po 50 mózg staje się bardziej selektywny. Chodzi o to, że przestaje zapisywać każdy jeden bodziec, jaki mu tam podleci, każdą informację, każdą drobnostkę. Po prostu zaczyna oszczędzać energię i zaczyna wybierać, czyli podchodzi selektywnie do tego. A z perspektywy neuronauki to jest, kurczę, szalenie ważna wiadomość, bo cóż to oznacza w praktyce? Oznacza mniejsze przeciążenie układu nerwowego i większą odporność psychiczną. Oczywiście, że również w tym samym czasie <laughs> zmienia się też gospodarka hormonalna. Oj, to wiemy. Prawie wszystkie panie tego doświadczają. Spada poziom estrogenu, czyli hormonu, który wpływa na neuroprzekaźniki odpowiedzialne za uwagę, za pamięć, za nastrój. Dlatego też mogą pojawić się tak zwane momenty mgły mózgowej. O tak. I się pojawiają. Trochę trudniejszej koncentracji czy zapominania drobiazgów. Ja sama zresztą nigdy nie miałam jakby takiej predyspozycji do zapamiętania jakichś takich drobniutkich szczegółów. Mój mózg tak działał już kiedyś. Natomiast teraz rzeczywiście jest taki selektywniejszy trochę.
Ale i to jest kluczowe słowo w tym, mózg nie pozostaje z tym sam jakby. Różne badania różnych też zespołów, takich neuronaukowych, pokazują, że mózg kobiet w tym okresie życia intensywnie korzysta z neuroplastyczności. A co to oznacza? To oznacza zdolność do tworzenia nowych połączeń neuronalnych. Czyli mózg nie przestaje się uczyć. On się uczy, ale inaczej. Dlatego właśnie po 50. roku życia wiele kobiet zauważa coś bardzo charakterystycznego. Czyli co to może być? Jest coś takiego jak lepsze rozumienie ludzi, jakby większą intuicję, mniej potrzeby tłumaczenia się i większą zgodę na siebie. Dajcie Panie znać, czy tak u Was jest. Z perspektywy mózgu to efekt silniejszej integracji obszarów odpowiedzialnych za emocje, doświadczenie i ocenę sytuacji. Mniej impulsywności, więcej refleksji, mniej chaosu, a więcej sensu. I tu właśnie dochodzimy do jednego z największych mitów dotyczących wieku, czyli mitu o pamięci. Bo pamięć po 50. roku życia nie zanika. Ona po prostu zmienia priorytety. Mózg przestaje przechowywać informacje, które nie mają dla ciebie znaczenia emocjonalnego lub jakiegoś życiowego. Dlatego możesz zapomnieć, po co weszłaś do kuchni, ale doskonale pamiętasz rozmowę, która była dla ciebie ważna wiele lat temu. A to jest objaw dojrzałego mózgu. Największym wrogiem sprawności poznawczej po 50. roku życia nie jest wiek, ale jest nim przewlekły stres, napięcie i brak regeneracji. I dlatego tak ważne staje się coś, co wcześniej bywało pomijane, czyli powiedziałabym świadome uspokojenie, uspokajanie układu nerwowego. Bardzo ważna sprawa. Dlatego na sam koniec teraz zapraszam dziewczyny do bardzo krótkiej, prostej praktyki, która pomaga mózgowi wrócić do równowagi. No więc zaczynajmy. Jeśli możesz, usiądź wygodnie. Jeśli jesteś w ruchu, po prostu słuchaj. Weź spokojny wdech nosem i długi, powolny wydech ustami.
I jeszcze raz jeden wdech nosem i wydech ustami. Skieruj teraz swoją uwagę do miejsca, w którym Twoje ciało dotyka podłoża. Krzesła, oparcia, podłogi. Nie zmieniaj nic, tylko zauważ. Badania pokazują, że już po kilkudziesięciu sekundach takiej właśnie uważności aktywuje się nerw błędny, czyli główna droga uspokojenia mózgu i ciała. Weź jeszcze jeden spokojny wdech i wydech. I pozwól sobie na jedną myśl. Mój mózg robi dokładnie to, co powinien na tym etapie życia. To nie jest koniec możliwości. To jest początek nowej jakości. Na dzisiaj to już wszystko. Zapraszam wkrótce do następnego odcinka. Dziękuję, że tu jesteś. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia. Pa.